Zostaw to! Zostaw to! Moje drzwi! Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy, witamy.
Cześć.
Widziałeś, co się Martynie stało, jak nie było cię z nami w Krakowie?
Proszę? Witamy.
Cześć.
Witamy.
Dzień dobry.
Gdzie ty mówiłeś, że nie...
Gdzie jest mała? Nie wiem, gdzieś tam są.
Teraz robimy tak. Eee, mała, nie.
Okej.
Gdzie zając? Gdzie zając? Gdzie zając? Mama! Mama, mama!
Podpisywanie pierwszych kart Q S L. Pokaż karty. Ale jeszcze z drugiej strony trzy. I z drugiej. Dobra.
Ja się tam jest cieplej. Wiesz co, jest cieplej, tylko
A.
No najwyżej się przeniesiemy. To jest obojętnie.
My to szukamy, daj.
Podejrzewam, znaczy ja wiem, jak się kładzie, tak samo zawsze pomagałam przy tapetowaniu, nigdy jako ja sama nie tapetowałam.
Jak? No jak? Ale żabka!
A teraz byłam zmuszona.
To wzięliście lutownicę?
To pierwszy.
A ile? Bo nie chyciło ostrości?
Jak jest jedna, jak jest
Na makro trzeba wziąć.
Kurde, no.
jeden milimetr tego średnicy, to dopiero jest zero przecinek siedemdziesiąt osiem. siedemdziesiąt cztery przecinek osiem. Nie, siedemdziesiąt osiem, siedemset osiemdziesiąt pięć.
Kurde, mam cię gdzieś.
A jak jest
Ale oczywiście, aha, cena też jest. No.
zero przecinek osiem, to czterdzieści cztery.
Złap tatę teraz. Jakie dziecko zadowolone. Nie, teraz chodź, chodź, chodź. A jak pięknie. Ja? Co? Nie, nie chodzimy. Teraz do mamy. Do mamy teraz. Ładnie. Widziałaś, jak dużo sama przeszła? Na kamerze będzie.
Ale ona sama już chodzi przecież.
No.
No, tylko że ja się jej boję pójść do przodu,
No chodź.
No już normalnie po domu sama chodzi.
Wiem, widziałam. No chodź. Ja tak po takich kamieniach to wiesz. Ja niekiedy tak chodzę i ją tak łapę, jak wiecie.
No, bo tu po kamieniach to trzeba ostrożnie. No i do taty, i do taty.
No chodź. No szybciutko.
Podniosła się sama.
Pomachaj tatusiowi.
Dajcie dają.
No. No, patrz. Ale zaraz, zaraz.
Za chwilę, bo Kinga, patrz, bo Kinga musi zejść. Się Kinga tu przewróci.
Mietek!
Nie kręć!
No! Rzuć to okno! W związku z zaistniałą sytuacją chciałem powiedzieć, że zamek został wybudowany w tysiąc czterysta siedemdziesiątym piątym roku. O! Przerzucisz? Przerzucisz?
A tam pierwszy właściciel tego zamku.
Przerzucisz przez te krzaki?
Przepraszam, panie Marcinie, czy pan jest yy, właścicielem tego zamku?
Nie, ten pan u góry jest właścicielem.
Ten pan straszy tylko, a ja po prostu jestem osobą, która odstrasza duchy.
Aha.
A przy okazji takim przewodnikiem dla osób znajomych.
Aha, to znaczy dla mnie.
Tak.
Nie, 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 bo nie mam... Z chęcią, z miłą chęcią, ale nie mam czasu. Chodź do Jarka. Trzymaj mi te kartki i chodź do Jarka. Żeby nie przerwała się transmisja.
Ale już wysłało się.
U T H Rudno, Zamek Tenczyn.
Stefan Paweł trzy, Halina Zosia, teraz numer biuro, ok?
Marcin, jest tylko pół godziny, zostało dwadzieścia minut, bo jest tylko jedna strona.
Ok, potwierdzam trzydzieści dwa. No nic, dzięki w takim razie za łączność siedemdziesiąt trzy w Twoim kierunku.
Bo zapomniałem skasować. Proszę tu karteczki nagraj, nagraj jeszcze karteczki, jakie dostałem dzisiaj.
Yy, od całej grupy fizycznej.
Niestety żadnej z telegrafii.
Zapraszamy się oczywiście do kolejnych łączności w kolejnych zamkach w przyszłym tygodniu.
Bardzo żałuję.
Również zapraszamy do udziału w zawodach stacyjnych.
Ale S P C W C już jest, już w tym tygodniu dostałem.
Wszystkiego dobrego jeszcze raz siedemdziesiąt trzy.
Daj.
Barbara, Henryk, Irena, tu Stefan Quebec dziewięć, Natalia, Franciszek, Irena, łamane przez dziewięć. Witam serdecznie. No troszeczkę słabszy raport pięć siedem, pięć siedem, moje imię Jarek Jarosław, zamek Rudno, zwany Tęczyńskim.
Magda!
Oznaczenie zamku Maria Karol Roman zero osiem. Proszę, S P trzy, Barbara Halina Irena, tu Stefan Quebec dziewięć, Natalia Franek Irena, łamane dziewięć.
S Q dziewięć N F I przez dziewięć S P trzy B H I. Witam Cię, Jarek, pięć dziewięć dla Ciebie Ignacy Jarocin. Dziękuję za zamek i do usłyszenia się. Cześć, biuro dwadzieścia siedem.
Ok, dzięki, wszystko odebrałem w stu procentach, siedemdziesiąt trzy dla Ciebie oczywiście i do ponownych spotkań się zapraszam. A na częstotliwości Stefan Quebec dziewięć, Natalia Franciszek Irena, łamane dziewięć.
Maria Helena.
Natalia Helena jeszcze raz proszę, Natalia Helena jeszcze raz proszę.
Maria Helena.
Jeszcze raz.
S P dziewięć Quebec Maria Helena.
Stefan, y, Stefan Quebec dziewięć, dobrze odebrałem?
Paweł dziewięć Quebec Maria Helena.
Stefan Paweł dziewięć, Quebec Maria Helena, tu Stefan Quebec dziewięć, Natalia Franciszek Irena, łamane przez dziewięć. Witam serdecznie. pięć dziewięć odbieram, moje imię Jarek Jarosław. Q T H zamku to Rudno. Ra-, Roman Urszula, Dorota Natalia Olga. Zamek zwany Tęczyńskim. Oznaczenie zamku Maria Karol Roman zero osiem. Proszę, Stefan Paweł dziewięć, Quebec Maria Halina, tu Stefan Quebec dziewięć, Natalia Franciszek Irena, łamane dziewięć.
Stefan Quebec dziewięć, Natalia Franciszek Irena na dziewięć, S P dziewięć Quebec Helena. Witam Jarek, pięć dziewięć, piątka, dziewiątka, Jerzy Jurek w Radlinie, Jurek w Radlinie, biuro numer trzydzieści jeden. Dziękuję za zamek, pozdrawiam całą grupę i do usłyszenia. S Q dziewięć N F I na dziewięć, S P dziewięć Q M H.
S P dziewięć Q M H, S Q dziewięć N F I przez dziewięć, OK. Jerzy, odebrałem wszystko w stu procentach, siedemdziesiąt trzy w twoją stronę. Miłego weekendu życzę i zapraszam się do kolejnych spotkań. Za tydzień kolejny zamek. A na częstotliwości Stefan Quebec dziewięć, Natalia Franciszek Irena, łamane dziewięć.
Irena Tadeusz Franciszek.
Irena Tadeusz Franciszek, jeszcze raz proszę. Irena Tadeusz Franciszek.
Dzień dobry, tu Stefan Paweł sześć, Irena Tadeusz Franciszek, S P sześć, Irena Tomasz Franek, Grzegorz, miejscowość Mokronos. Grzegorz Mokronos od Mokrego Nosa, piątka dziewiątka, proszę bardzo, S P sześć, Irena Tadeusz Franek, proszę.
Nie wiem.
A pies co robi? Kamień wyrywa, tak?
Alternatywna metalika, to, to jest techno.
Wszystkiego dobrego, pozdrawiam was, S P sześć, Irena Tadeusz Franciszek, dziękuję bardzo.
Tam jest Korn, tam są cztery płyty Korna wgrana, jeden utwór Slipknota i jedna cała płyta System of a Down.
dziewięć, Jadwiga, Dorota, Natalia.
Dziewięć, Jadwiga Dorota Natalia, Quebec dziewięć, Natalia Franciszek,
Quebec sześć, Ludwik Adam Ewa, Stefan Quebec dziewięć, Irena Wanda Stefan przez dziewięć.
Mateusz, raport dla Ciebie to jest piątka, dziewiątka, pięć dziewięć, odbieram. Pozdrowienia dla całego teamu zamkowego. Jarek, moje imię, a nadaję z Legnicy biuro zero jeden, biuro Dolnośląskie zero jeden, okej.
Bardzo dziękuję, kartkę wyślę moje biuro zero sześć. Życzę spokojnego weekendu, dziękuję za miłą łączność siedemdziesiąt trzy. Na częstotliwości pozostaje Stefan Quebec dziewięć, Irena Wanda Stefan przez dziewięć. Zapraszam do łączności.
Stefan Paweł dziewięć, Cezary Tadeusz Wanda.
Stefan Paweł dziewięć, Cezary Tadeusz Wanda, Stefan Quebec dziewięć, Irena Wanda Stefan przez dziewięć. Witam serdecznie, odbieram z raportem pięć dziewięć plus dwadzieścia decybeli, imię moje Mateusz, Q T H stacji Rudno, Zamek Tenczyn, oznaczenie Maria, Karol, Roman zero osiem, M K R zero osiem, Stefan Paweł dziewięć, Cezary Tadeusz Wanda, Stefan Quebec dziewięć, Irena Wanda Stefan przez dziewięć.
Okej, S Q dziewięć I W S przez dziewięć, S P dziewięć C T W. Witam Mateusz, dzień dobry, dziękuję za raport i za zamek. Dla Ciebie również pięć dziewięć plus dwadzieścia, Alfred z tej strony, miejscowość Ogrodzona koło Cieszyna. Ogród. Cześć Mateusz, do usłyszenia.
Okej, Alfredzie, dziękuję za łączność, również moje biuro zero sześć, kartka do Ciebie doleci. Dziękuję, siedemdziesiąt trzy na częstotliwości Stefan Quebec dziewięć, Irena Wanda Stefan przez dziewięć, zapraszam do łączności.
Halina, Zosia Grażyna.
Halina Zosia Grażyna, proszę. Halina Zosia Grażyna?
Halina Zosia Grażyna.
Halina Zosia... Stefan Paweł trzy, Halina Zosia Grażyna, Stefan Quebec dziewięć, Irena Wanda Stefan łamany dziewięć. Witam serdecznie, odbieram z raportem pięć osiem, imię moje Mateusz, Q T H stacji Rudno, Zamek Tenczyn, Rudno, Zamek Tenczyn, oznaczenie Maria, Karol, Roman zero osiem. Stefan Paweł trzy, Henryk Zosia Grażyna, Stefan Quebec dziewięć, Irena Wanda Stefan przez dziewięć.
Witam serdecznie Mateusz, dla Ciebie piątka dziewiątka przy Q S B. Piotr moje imię, Q T H Świebodzin, Piotr Świebodzin, piątka dziewiątka, biuro trzydzieści dwa. Takie informacje z Jarkiem rozmawiałem już z tego zamku.
No będę miał dwie łączności. Pozdrawiam i do usłyszenia.
Okej, dziękuję Piotrze, dziękuję za łączność, do usłyszenia. Kartka oczywiście dojdzie moje biuro zero sześć. Stefan Quebec, Stefan Paweł trzy, Henryk Zosia Grażyna, tu Stefan Quebec dziewięć, Irena Wanda Stefan przez dziewięć, siedemdziesiąt trzy. Na częstotliwości jeden Dorota Tadeusz Grażyna, Stefan Quebec dziewięć, Irena Wanda Stefan przez dziewięć. Witam serdecznie, odbieram z raportem pięć dziewięć, imię moje Mateusz, Q T H stacji Rudno, Zamek Tenczyn, oznaczenie zamku Maria, Karol, Roman zero osiem. Stefan Paweł jeden, Dorota Tadeusz Grażyna, Stefan Quebec dziewięć, Irena Wanda Stefan przez dziewięć.
Q S L, witam, Mateusz, dzień dobry, piątka, dziewiątka, imię Tadek, miejscowość Goleniów. Tadeusz Goleniów, pięć dziewięć i biuro czternaście. Dziękuję Mateusz, pozdrawiam, do usłyszenia.
Dziękuję Tadeuszu, do usłyszenia. Na częstotliwości pozostaje stacja Stefan Quebec dziewięć, Irena Wanda Stefan przez dziewięć. Zapraszam do łączności. Artur, dobra, bo mało, mało minut.
Łamane dziewięć. Dzień dobry, odbieram z raportem pięć dziewięć. Przy mikrofonie Marcin, nadaję z zamku Tenczyn, miejscowość Rudno. Miejscowość Rudno, zamek Tenczyn, oznaczenie zamku Maria Karol Roman zero osiem. M K R zero osiem, S P dziewięć Ksantypa Wanda Barbara, Stefan Quebec dziewięć, Irena Tadeusz Adam sześć dziewięć.
Tak, witam Cię Marcinie, odebrałem wszystko w stu procentach. Pozdrawiam w takim razie serdecznie, dużo ciekawych łączności i do następnych spotkań. Aha, jeszcze moje imię Kazik, nadaję z Krakowa, a biuro numer dwanaście.
A raport zwrotny dla mnie over?
Raport pięć dziewięć decybelami.
Biuro dwanaście. Fajnie, dziękuję ślicznie za łączność siedemdziesiąt trzy i do usłyszenia. Na częstotliwości Stefan Quebec dziewięć, Irena Tadeusz Adam łamane dziewięć.
S P osiem Roman Stefan Ludwik.
S P osiem jeszcze raz?
S P osiem Roman Stefan Ludwik.
Stefan Piotr osiem, Roman Stanisław Ludwik, Stefan Quebec dziewięć, Irena Tadeusz Adam łamane dziewięć. Raport pięć dziewięć, dzień dobry. Przy mikrofonie operator Marcin, nadaję z zamku Tenczyn, miejscowość Rudno. Rudno, zamek Tenczyn, oznaczenie zamku Maria, Karol, Roman zero osiem, S P osiem, Roman Stefan Ludwik, Stefan Quebec dziewięć, Irena Tadeusz Adam sześć dziewięć.
Stefan Quebec sześć dziewięć, Irena Tadeusz Adam sześć dziewięć, S P osiem Roman Stefan Ludwik, witam Marcinie pięć dziewięć, Janek Kazimierzu Dolny, pięć dziewięć, Janek Kazimierzu Dolny. Karta moja poprzez biuro dwudzieste prowadzi S Q dziewięć T A dziewięć, S P osiem R S L.
Jak ty masz na imię jeszcze raz?
Janek, Janek, okej.
Tak, odebrałem teraz Q S L, operator Janek, Kazimierz Dolny, biuro. Eee, fajnie, dziękuję za łączność siedemdziesiąt trzy i do usłyszenia. A na częstotliwości Stefan Quebec dziewięć, Irena Tadeusz Adam sześć dziewięć. Karol S Q dziewięć, Irena Tadeusz Adam sześć dziewięć, witam, dzień dobry, raport dla kolegi pięć dziewięć plus dwadzieścia decybeli. Przy mikrofonie Marcin z zamku Tenczyn, miejscowość Rudno. Oznaczenie zamku Maria Karol Roman zero osiem, M K R zero osiem, Rudno, zamek Tenczyn. S P dziewięć Irena Ewa Karol, S Q dziewięć Irena Tadeusz Adam sześć dziewięć.
A nakamerujesz mnie? Tak, jestem fotogeniczny.
Dziękuję Zbyszku za informację. U nas taka przygoda jest po prostu raz słońce, raz chmurki, raz chmurki, raz słońce. Ale nie zapowiada się na razie jak na jakieś opady deszczu.
Możemy być po Marcinie?
Mam nadzieję, że co miałoby napadać, napadało.
Możemy?
Przepraszam, jest dzisiaj rano.
Zobaczymy.
Dziękuję za łączność.
Marcin nie zasłaniam go.
Wszystkie dane mam. siedemdziesiąt trzy Helka poleci z dzisiejszej wyprawy zamkowej. S P dziewięć Irena Ewa Karol, S Q dziewięć Irena Tadeusz Adam sześć dziewięć. S Q dziewięć Irena Tadeusz Adam sześć dziewięć.
Stefan Paweł jeden, Yokohama, Grażyna Ludwik.
Stefan Paweł jeden, Yokohama, Grażyna Ludwik. Stefan Quebec dziewięć, Irena Tadeusz Adam przez dziewięć. Dzień dobry, raport pięć dziewięć, Marcin, Rudno, Zamek Tenczyn. Miejscowość Rudno, Zamku Tęczy, ten, Zamek Tenczyn, Maria Karol Roman zero osiem, M K R zero osiem, oznaczenie zamku. S P jeden Y Grażyna Ludwik, S Q dziewięć Irena Tadeusz Adam sześć dziewięć.
Tak, Marcin, witam, potwierdzam całą relację, bardzo ładnie odbieram, bardzo ładnie wszystkie stacje z dziewiątego kręgu, drugie dziesięć, piątka, dziewiątka, Statek i nadaje z Tadeusz, Quebec dziewięć, numer czternaście, zero czternaście, karta sto procent do usłyszenia, Marcin.
Gdzie wynosisz to, Dominik?
Słuchajcie, nie zabierajcie im tamtych krzesełek. E, dziękuję ślicznie, do usłyszenia. Siedemdziesiąt trzy, tu S Q dziewięć, Irena Tadeusz Adam łamane dziewięć. C trzy, proszę.
Znieść na dół. No jak mi to zniesiemy, jak ja mam śliskie? No jedziesz.
Odejdź!
Stefan Piotr trzy, Tadeusz Ludwik Barbara, Stefan.
No nie odejdź.
Zimno tam na, na, na tym, na, na dworze? S Q osiem G B G, S Q dziewięć I T A przez dziewięć. Dziękuję, Jurku, siedemdziesiąt trzy, do usłyszenia. Tu Stefan Quebec dziewięć, Irena Tadeusz Adam przez dziewięć.
S sześć Ludwik Roman, S sześć Lima Radio.
Stefan Quebec sześć, Ludwik Roman, Stefan Quebec dziewięć, Irena Tadeusz Adam przez dziewięć. Witam, dzień dobry. Odbieram z raportem pięć dziewięć przy mikrofonie Marcin, e, Rudno, Zamek Tenczyn. Miejscowość Rudno, Zamku Tenczyn, oznaczenie zamku Maria Karol Roman zero osiem. Maria Karol e, Roman zero osiem. S Q sześć Ludwik Roman, S Q dziewięć Irena Tadeusz Adam sześć dziewięć.
Sierra Papa nine, Norway Whiskey, Norway Flash nine.
Sierra Papa nine Norway Whiskey, uh, Norway R five nine zero one.
Uh, Roger, thank you. This is Sugar Papa nine, Norway Whiskey, Norway Flash nine. Your five nine zero zero three is Roger?
Uh, negative, please repeat again.
Uh, five nine zero zero three zero zero three is Roger?
Uh, negative is uh, last letter of uh, yellow station. Uh, please uh, Uh, two, two digit uh, number, Captain.
Roger, my number is um, five nine zero zero three uh, zero zero three. Is Roger?
Norway Whiskey, Norway Flash nine five nine eight three.
Roger, thank you. Eight three five nine zero zero four Q S O.
I Q S O zero zero four Q R Z United Tango
Q R Z.
Seven Radio Juliet five nine nine six. Eight five, thank you, good luck.
Kurwa, nie osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt trzy.
Echo Sierra five Queen Delta. Echo Sugar five Queen Delta. Contest.
Sugar Papa nine Norway Whiskey Norway Flash nine. It is from the moment.
S P nine.
S P nine N W N Flash nine. Uh, old man, uh, please correct my uh, report for you. And the report for you is uh, five nine zero, not five nine eighty-five. eighty-five is Roger?
Yeah, I correct eighty-five. I correct eighty-five. Thank you.
Thanks.
Niemiec?
Sierra Papa nine Norway Whiskey Norway Flash nine.
Uh, Norway Whiskey?
And the Sierra Papa nine Norway Whiskey Norway Flash nine S P nine N W N Strong nine.
Okay, sure, Papa nine Nancy Whiskey Nancy Strong nine five nine ninety-eight.
Roger, thank you. Your five nine eighty-five.
Romeo Alpha one Alpha X-ray Papa.
Stefan Quebec dwójka, Barbara Ksawery Irena przez osiem, tu Stefan Paweł dziewięć, Paweł Grażyna Barbara przez dziewięć. Prosiłabym jeszcze o numer biura.
dziewięć, dziewięć, okej.
Okej, wszystko odebrałam. Yy, dziękuję za łączność i siedemdziesiąt trzy.
Dzięki Magdo, pozdrawiam, siedemdziesiąt trzy. Ja również kartę Q S L wyślę via biuro. Powodzenia.
A na częstotliwości pozostaje stacja Stefan Paweł dziewięć, Paweł Grażyna Barbara przez dziewięć i słucha.
Stefan Quebec dziewięć, Franciszek Irena Zosia.
Stefan Quebec dziewięć, Franciszek Irena Zosia, tu Stefan Paweł dziewięć.
Widać mnie? Pokiwaj, halo, to my. Zobacz.
Lepiej jak w słońcu się stoi.
Zobacz, co tata robi. Zobacz, co tata... Pokiwaj tatusiowi. No, pokiwamy. Pa, pa, pa. Ślicznie. Co?
Jeszcze wróci po dokumenty.
Jak trzeba, to trzeba.
No jakie wyjście? Bo wiesz, jakby ktoś został w mieszkaniu, to każe mu jechać na autobus, te dokumenty dać.
Byś parę łączności?
Nie. Inga, idziesz do sklepu? Zaraz.
No to jest czterech operatorów, które kurde musi jechać.
No to Artur wali trochę, piętnaście minut. piętnaście minut.
Nie chcę mi się.
Jakie widoki?
Czemu?
Ale tam nie będzie się znaleźć nawet.
A co, już nie odpowiadali?
Tak, już na razie nikogo nie ma, to przecież nie będę.
Nie będziesz się męczył?
Także czterech operatorów musi być, to jest kurde minimum. Jeden na podmianę albo kurde wiesz, dwóch pracuje, trzeci słucha, a czwarty w razie czego, czy herbatę zrobić, czy kurde kawę, czy jak, to się tak wydaje. Albo no, będzie chciał jeden kurde iść kubkę, kurde i co, i kaplicę, nie?
Pali się!
A ile zrobił?
Trawa się pali!
Co ile? Kochany, ja mam kurde prawie dziewięćset kuso zrobione w S P D X konteście. W P X-ie kurde prawie siedemset.
Ale ja
I pracuję sam.
Zagraniczny i kto ci
Co? Pracuję sam.
Tylko stacje polskie.
Ja ci powiem, Zygmunt, że dwie godziny myśmy pracowali w zawodach zamkowych.
Dwie, godziny, dwie godziny w krajowych zawodach.
Wszystkie stacje masz zagraniczne?
Co?
Trzy?
Stacji polskich nie robiłem, bo to jest kurde wiadomo, że się nie robi.
Ja ci powiem tak.
Większość jest zagraniczna.
Zygmunt, Zygmunt, myśmy pracowali trzy godziny w zawodach zamkowych. Trzy godziny. Było nas tam Artur, ja, Marcin jeden, Mateusz, Aneta, I T A, sześć osób.
No było trochę. Mateusz był.
Trzy godziny i byliśmy zajebani.
W zeszłym tygodniu, żem przyjechał, zrobiłem wieczorem dziesięć łączności, w sumie dziesięć na jocie. Na drugi dzień, żem kurde startnął, kurde gdzieś w granicach była około szóstej. I, i bo u nich jest kurde dzień.
No bo no właśnie mówię, w nocy.
Albo się otwiera kurde za, wschodnia strona, na przykład kurde azjatycka.
No bez serca mogą działać. No dokładnie.
No, ja tak, tak, tak się pracuje.
No dlatego ci mówię, że no jak wrzuciłeś na
Zygmunt, to nie jest dziwota, ja wrzucę siedem elementów, kurde, jak kurde przyłożę sześćset watów ampera, to kurde to idzie.
Kinga.
Ale no jak.